To będzie super zabawa. Sylwester z Hot Listą, a więc mnóstwo muzyki, a także horoskopy na nowy rok. Bądźcie z nami koniecznie.
Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Oppan Gangnam Style.
Będzie niezła impreza.
Hot Lista Open FM, wydanie sylwestrowe. Dzisiaj o 17 w telewizji WP.
Samochód. Jillian i Todd poważnie podchodzą do rywalizacji. Chcą przekonać do siebie właścicieli. Jakby ktoś rzygał tęczą.
What happens now?
Co